Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, budzą się w Ameryce demony. E, może nie tyle się budzą, ale e, kto się budzi? E, tak to bywa, że od czasu do czasu e, różni macherzy, bym tak powiedział, e, uruchamiają e, spiralę nienawiści po to, żeby uzyskać swoje cele. Tak było przy wszelkiego rodzaju rewolucjach, kiedy ludzie wzajemnie się wyrzynali i wyrzynali sobie rodziny z wielkim okrucieństwem. Na razie w Stanach Zjednoczonych powiedzmy, że tych przypadków wyrzynania się nie jest tak dużo. Pali się miasta, no ale to też podnosi poziom adrenaliny, mówiąc eufemistycznie, a po prostu podnosi poziom przemocy i dzieli społeczność tak, że później już jakieś tam demokratyczne zabiegi głosowania wydają się jakąś taką zabawą z piaskownicy. Po prostu jak ktoś mi spali dom, zgwałci żonę, zabije dzieci, no to nie ma z takim człowiekiem gadki, prawda? I coraz bardziej tak to zaczyna wyglądać w Stanach Zjednoczonych. Pokazały to bardzo dobitnie wypadki w mieście Kenosha w stanie Wisconsin, gdzie znów ludzie z Antify w większości biali, co jest śmieszne. Na, na wszystkich tych telewizyjnych filmikach wideo kręconych tam czasem z telefonów, najczęściej z telefonów widać białych ludzi, czyli tych działaczy, tych bojowców, tych właśnie, którzy tam no, niosą tę pożogę. Po co? No, można dawać wiele odpowiedzi na to pytanie. Idą wybory w listopadzie na prezydenta. No i też toczy się bardzo zacięta walka o władzę pomiędzy elitą w Stanach Zjednoczonych. To rozwalanie Ameryki służy też wrogom zewnętrznym tego kraju, co jest oczywiste. Tak więc podnosi się poziom nienawiści w społeczeństwie. W społeczeństwie. Zresztą no, poziom nienawiści również rośnie w innych społecznościach. Widać to w Polsce. Ale w Stanach Zjednoczonych to, do czego doszło ostatnio w ciągu tych kilku dni, kiedy, kiedy siedemnastoletni chłopak zastrzelił tam, postrzelił, chyba cztery osoby zastrzelił, dwie. Proszę Państwa, no to podgrzało sytuację do takich nastrojów, w których wzywa się do mordowania rodziny tego chłopaka, wzywa się wszelkich, no, do rozliczenia wszelkich ludzi, którzy go tam jakoś usiłują usprawiedliwiać i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się odnosił do samej tej sytuacji. Człowiek został, siedemnastolatek został oskarżony o morderstwo. Najwyraźniej znalazł się tam po to, żeby bronić tych ludzi właśnie przed tymi działaczami, do których strzelał, którzy zresztą też byli uzbrojeni i jak wynika z filmików, chcieli do niego strzelać, przynajmniej jeden z nich, czy też strzelano do niego. To wszystko, no, miejmy nadzieję, że w Ameryce jeszcze będą funkcjonować sądy i, i zostanie to jakoś ustalone. Natomiast, proszę Państwa, terror, który się rodzi w takich sytuacjach właśnie, kiedy się pęka tkanka społeczna, kiedy ludzie się dzielą i wybucha wojna domowa, no to tego rodzaju rzeczy znamy z historii, tego rodzaju rzeczy a pojawiały się nie tylko w carskiej Rosji podczas rewolucji, tak zwanej rewolucji bolszewickiej, bo bardziej był to zamach stanu, ale w pięknym, diabelskim wydaniu w Hiszpanii w latach trzydziestych podczas tamtejszej wojny domowej. Proszę sobie na ten temat poczytać. Zachęcam Państwa do, bardzo do tego, żebyście poczytali sobie o czerwonym terrorze, który wtedy miał miejsce, o, do tak, o takich wykwitach czystego zła, mordowaniu księży, gwałceniu zakonnic, paleniu kościołów. No, ci ludzie posuwali się do czegoś takiego jak strzelania do pomników religijnych. Tam rozstrzeliwano pomnik Chrystusa, czy, czy, czy no, palono kościoły, to na porządku dziennym. Ale to, to, to czyste zło w momencie, kiedy nie miało już żadnego obiektu, wszyscy byli pomordowani, pogwałceni i tak dalej, to proszę Państwa, dopuszczano się do takich ekscesów, które nie są znane w świecie przyrody. Mianowicie wykopywano zwłoki, je bezczeszczono, jakimś tam zakładano tym zwłokom opaski czerwone. No, dopuszczano się nieprawdopodobnych bezeceństw. I to robili niby normalni ludzie. To robili ludzie, którzy jeszcze kilka miesięcy wcześniej no, byli nauczycielami, byli rolnikami, byli robotnikami, byli wojskowymi. Coś niebywałego. Ja, ja wydrukowałem sobie doniesienia ilustrowanego Kuriera Codziennego z sierpnia trzydziestego szóstego roku O tych właśnie doniesieniach o piekle bolszewickiego terroru. No i oczywiście ten terror miał przykrywkę, miał, miał pokrycie w mediach, jakbyśmy to teraz powiedzieli, bo jak tu czytamy, że według tych doniesień ówczesnego radia czy gazet w, czytamy, że równocześnie speaker rządu katalońskiego powtarzał co pół godziny przez radio, że w Barcelonie panuje całkowity spokój i porządek, kiedy właśnie działy się te wszystkie bezeceństwa. Dzisiaj y, może to nie jest y, możliwe ze względu na media społecznościowe jeszcze wciąż działające, ze względu na to, że mamy przy sobie y, te aparaty telefoniczne, które mają kamery. No ale proszę Państwa, <laughs> to, ta propaganda zaczyna rzeczywiście przypominać wersje sowieckie, to znaczy w C N N reporter, który stał na tle płonących samochodów, domów i tak dalej, mówił widzom, że no, protesty przebiegają, przebiegają w większości spokojnie. Jak, jak to ujął, fiery but mostly peaceful protest. Fiery, proszę Państwa. I to Państwa dom się pali, ale no on mówi, że to właśnie to, to tak trochę płonąco, ale spokojnie, na płonąco. Proszę Państwa, te, ci lewacy po <laughs> prostu sięgają tych samych poziomów, co, co ta swołocz bolszewicka w latach, w latach no, dwudziestych i jeszcze wcześniej. I co ci macherzy podczas tak zwanej rewolucji hiszpańskiej czy wojny domowej w Hiszpanii. No, inne takie rzeczy sowiecko podobne to jest na przykład jak takie dzieci tam zmuszają ludzi do tego, żeby podnosiły rękę tam w tym zaciśniętej tą pięść, molestują jakichś ludzi jedzących, jedzących w restauracji w dosyć porządnej dzielnicy Waszyngtonu. No i tam widać, jak jedna większość ulega i, i podnosi tę rękę w, na znak solidarności z tym lewackim ruchem. No ale jedna pani tak zdumiona jest, że, że mimo tych okrzyków, mimo plucia jej do ucha przez, przez krzyczącą swołocz, nie podnosi tej ręki. Myślę, że ze zdumienia. Także, no, proszę Państwa, to są takie, takie rzeczy, które znamy z historii. No, no tam Obcinanie rąk, bo ktoś, nie wiem, znak krzyża uczynił, albo, albo właśnie zmuszanie do, do takich e, praktyk rewolucyjnych. Niesamowite czasy, proszę Państwa. No widzimy, że historia, mówiono, kołem się toczy, ale ona, ona jest cały czas ta sama. To jest walka tego samego o to samo. Proszę Państwa, tyle na dzisiaj. Miejmy nadzieję, że jakoś w tym wszystkim będziemy potrafili się rozeznać i jakoś w tym wszystkim będziemy potrafili uratować naszą własną wolność, czego z całego serca Państwu życzę. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor.